15 października oprócz głosowania w wyborach do Sejmu i Senatu wyborcy we Francji będą również mogli głosować w referendum ogólnokrajowym. Głosowanie potrwa tak jak zawsze od 7 do 21. Zostanie przeprowadzone w wielu obwodach wyborczych, które zostaną utworzone na terenie Francji. O tym, gdzie dokładnie będą siedziby obwodowych komisji wyborczych, dowiemy się wówczas, kiedy minister spraw zagranicznych podpisze rozporządzenie o utworzeniu obwodów wyborczych. Takie rozporządzenie pojawi się najpóźniej, zostanie opublikowane najpóźniej 25 września. I od tego momentu, od 25 września będzie można się zgłaszać do spisu wyborców. Zgłaszać się będzie można elektronicznie albo na piśmie. Znacząca zmiana w porównaniu z poprzednimi wyborami jest taka, że nie będzie już można się zgłaszać telefonicznie, głosowo. Wszystkie osoby, które chcą głosować za granicą, muszą zgłosić się do spisu wyborców, ponieważ za granicą nie są prowadzone stałe spisy wyborców. Ci, którzy są zameldowani w Polsce albo w innym kraju, będą mogli też przedłożyć komisji w dniu głosowania zaświadczenie o prawie do głosowania, które umożliwia głosowanie w każdej komisji na całym świecie. Zapisy do spisu wyborców potrwają do końca dnia 10 października, czyli nie pamiętajmy o tym, że do 10 października maksymalnie można się zgłaszać do spisu wyborców. W tym roku będzie można głosować za granicą tylko osobiście. Nie będzie możliwości głosowania korespondencyjnego, nie ma możliwości głosowania przez pełnomocnika dla niektórych kategorii osób, tak jak to miało miejsce, tak jak to ma miejsce na przykład w kraju. Głosy będą liczone przez komisję od godziny do 21 aż do zakończenia liczenia głosów. Sądzę, że liczba komisji, które zostaną utworzone na terenie Francji, a szczególnie w okręgu paryskim, pozwoli na to, że w każdej komisji wyniki pojawią się dużo wcześniej niż w 24-godzinnym limicie, który jest ustawowo wyznaczony. Wszystkie szczegółowe informacje na temat sposobu zapisów, możliwości zapisów, głosowania, ogłoszenia wyników będą się pojawiać sukcesywnie na naszej stronie internetowej www.gov.pl/Francja. A tych, którzy chcą uzyskać bliższe szczegóły, zachęcam do zapoznania się ze stroną Państwowej Komisji Wyborczej, gdzie można na przykład odnaleźć już teraz szczegółowe kalendarium wyborcze, gdzie są opisane wszystkie terminy, których należy dopełnić, żeby wybory odbyły się zgodnie z prawem.